Zobaczcie, tutaj pierwsza waliza to moja, ona jest mała, tylko taka się duża wydaje, ale ona jest mała tak na serio. Tutaj jest Stefy, jeszcze mniejsza. A tutaj jest taka taty większa, ale to jest taka dlatego, że to jest kosmetyczka. I ogólnie tak to wygląda. Pięknie. O. Cześć wszystkim! No, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale i jesteśmy na lotnisku!
Tak. Właśnie.
Dowiecie się zaraz, gdzie jedziemy. I takie powitanko po prostu, a reszta vloga będzie potem. Takie po prostu chcieliśmy <laughs> zrobić powitanie, żeby w ogóle coś było.
Tak.
Okej. To widzimy się potem. Pa, pa! Nie wiem, czy mnie słychać, ale zrobimy taki mały tour po naszych fotelach, jakby coś w tym stylu. No, coś takiego. No okno, piękne, zasłonięte też może być. I tam drugie. W ogóle fajnie, dwa okna mam. Tutaj jest taka torebka, nie wiem, czy ona jest do wymiotów, czy do czego, <laughs> ale jest taka. I tu jest taka ulotka do jakby była ewakuacja. Mamy takie trzymadełko na telefon i tutaj jakbyśmy chciały coś obejrzeć. O, takie coś. Tu mamy herbatkę, Stefa też ma herbatkę. I tutaj stoliczek, oparcie jedno, drugie oparcie i Stefa. Podziwiamy Stefę. Stefa. Hej. Teraz jest taka szybka przerwa reklamowa. Filmy nie będą się pojawiać każdą sobotę, tylko raz na 2 tygodnie w poniedziałki, żeby po prostu było nam wygodniej, bo jednak są wakacje i będzie trudniej nagrywać, tym bardziej mamy też inne plany. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie za to, ale filmy na pewno będą, tylko po prostu rzadziej, ale po wakacjach od razu wracamy do tamtego rozkładu jazdy.
Ja tutaj tak gadu, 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 a nie powiedziałam najważniejszego, czyli gdzie jedziemy. Jedziemy otóż, moi drodzy, chyba nie powiedziałam, powiedziałam po prostu na ten film, a jak nie, to zaraz się dowiecie, na Wyspy Kanaryjskie. I będziemy na Fuerteventurze. To jest taka mała wyspa, jedna z mniejszych, ale za to są tam jakieś rzeczy do zwiedzenia, jakieś miasteczko, coś tam, więc git. Powiedziałabym jakieś ciekawostki wam, ale nie znam, a teraz nie sprawdzę. Do zobaczenia w kolejnej urywce z tego lotu. Patrzcie, jesteśmy już przy wyspie. Wii! W ogóle ona jest malutka, bo już widać koniec prawie, ale jest mega ładna. Zobaczcie, na przykład takie tutaj jest taka zatoczka. Coś takiego. Tutaj jest takie chmurki są i takie górki w ogóle. Ciągle są góry i góry i góry tylko. Więc tak. Patrzcie, tutaj jakiś hotel chyba. Albo coś w tym stylu. Ale ładne w ogóle tutaj takie cośki, co nie? Patrzcie.
Bo zobaczcie, tam jest jakieś osiedle, gdzie w każdym domu jest basen.
No bo to jest hotel. Ale to ładnie wygląda. Pięknie, co nie? Jak fajnie w ogóle. To są po prostu chyba hotele, a reszta to jest taka pustynia, ale i tak będzie fajnie. Serio. W ogóle jakie małe baseniki, w ogóle wszystko takie tycie, pycie. Słuchajcie, właśnie przed chwilą dojechaliśmy właśnie do hotelu. Jechaliśmy jeszcze troszeczkę chyba ponad godzinę, albo godzinę do hotelu. I mega długo przy recepcji się w ogóle stało. Pa, pa! Do kolejnych odcinków.